Witam w odcinku sto osiemdziesiątym dziewiątym. W dniu wczorajszym Eliop pokazał siebie na kanale demko na małe Atari zajmujące dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów. Między innymi ja się tam wypowiadałem. No i demko naprawdę robi wrażenie. Biorąc pod uwagę ilość danych, które trzeba było zużyć do jego stworzenia. dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów to jest po prostu nic, totalnie nic. I można by pomyśleć, że nie da się z tego nic zrobić kompletnie. No te demko pokazało, że da się coś zrobić. No ale nie byłbym sobą, zacząłem szukać, czy są jakieś inne demka tego typu. I oczywiście znalazłem na Commodore, jakby nie było. Demko, które dzisiaj wam pokażę, po prostu mnie rozwaliło. Trwa ponad dwie minuty, a zajmuje dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów. Może nie ma tak wyrafinowanej grafiki, że coś tam widać konkretnie, bo grafika jest ze znaczków ASCII, ale jest to grafika symboliczna, nawiązująca do nazwy tego dema, czyli narodziny mózgu. Mamy tam po prostu takie obrazki zmieniające się, symbolizujące tworzenie się synaps w mózgu, który się dopiero co tworzy. Ale to, co robi największe wrażenie, to jest muzyka. Bo w, tej, w tym demku, które ma dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów, jest dwie minuty muzyki. Myślę, że każdy z Was powinien to obejrzeć. Już u Eliopa pisałem komentarz. Być może niektórzy z Was widzieli ten komentarz, być może niektórzy poszukali już sobie tego demka. Kto nie widział, to zapraszam teraz do obejrzenia. I napiszcie w komentarzu, co myślicie na temat tego demka, które zajmuje dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów. Dzięki za wysłuchanie i zapraszam na prezentację demka.